Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Łukasz Śrama i reprezentuję firmę advatech. Na początku chciałbym powiedzieć, skąd w ogóle wziął się pomysł tego dzisiejszego webinaru dla Państwa. Podczas naszych rozmów z muzeami okazało się, że muzea przechowują bardzo wysokiej jakości zdjęcia swoich eksponatów. No i często jest to jedyna metoda, żeby cofnąć się w czasie do tego, jak eksponat wyglądał kilka lat temu, kilkanaście lat temu, kilkadziesiąt lat temu, a często ten eksponat już jest w znacznie gorszym stanie niż wtedy, kiedy robiono to zdjęcie. Wręcz nawet czasami może już nie istnieć ten eksponat, zostać całkowicie, całkowicie zniszczony. No i utrata takich plików no, wiąże się z tym, że zostają one po prostu bezpowrotnie stracone, nie ma możliwości powrotu do nich. No i w związku z tym gdzieś tam postanowiliśmy taki webinar stworzyć, gdzie opowiemy o tym, w jaki sposób uchronić się przed tym, żeby tych cennych skarbów naszych nie stracić po prostu, a w razie konieczności też mieć do nich dostęp. Parę słów o naszej firmie. Jesteśmy integratorem od ponad 25 lat na rynku. Zatrudniamy około 110 osób, ponad 70-osobowy zespół inżynierów. Jesteśmy firmą technologiczną, dbającą o to, żeby technologie wdrażane u naszych klientów były jak najnowsze. Ten dzisiejszy webinar prowadzimy we współpracy z naszym partnerem, firmą Dell. Tutaj Kamil Grzesik poprowadzi część związaną właśnie z cyfrowym bunkrem Dellowym. No i zacznie webinar Daniel Wysocki, który poprowadzi, przepraszam, zacznie webinar Kamil Grzesik, który właśnie poprowadzi tą część Dellową, natomiast dalsze części poprowadzi Daniel Wysocki, który jest kierownikiem działu cyberbezpieczeństwa, Tomek Maślany, który jest naszym architektem, oraz Wojtek Raduła, który także jest naszym architektem systemowym. Podczas całego spotkania, jeśli Państwo będą mieli takowe, to na czacie można zadawać pytania. Jeśli będzie to możliwe, to odpowiemy podczas prezentacji. Jeśli się nie uda, to na koniec lub wyślemy do Państwa mailem odpowiedzi na pytania. Webinar jest nagrywany, będzie dostępny dla chętnych, także tych, którzy nie zdążyli czy nie mogą zobaczyć, to udostępnimy nagranie z tego webinaru. Także Kamil, przekazuję Ci głos.
I zapraszam na wysłuchanie cyfrowego bunkra, o którym opowie Kamil Grzesik.
Dziękuję bardzo.